Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Patol. Zapraszam do gry Metin dwa. Mianowicie pokażę wam, jak rozwijam moją wirtualną postać o niku Pirat X pięć, Wojownik Mental sześć jeden aktualnie, Only, Skill M pięć, jak na ten moment oczywiście mam trzy plecaczki K U, kasy nie brakuje. Ja na Metinie trochę się znam, bo przyznam się szczerze, że gram już z trzy cztery lata może. Także gram na różnych, na privach, na Metin dwa U S, Metin dwa różne, różne. Także na cenach też trochę. Największy poziom, który osiągnąłem, to jest poziom osiemdziesiąty pierwszy, silne ciało P, duchowe P, dwa razy G jeden, E Q pięć Bon full. A więc tak, zapraszam was do gry. Zaloguję się i zapraszam za chwilę. To ja z powrotem jestem, loguję się na postać, tak. Uff, już wcześniej nagrywałem filmik, ale w ogóle dałem ciała. Cały filmik już nagrałem, męczyłem się już z dziesięć minut, a tu się okazało, że głosu nie ma. <laughs> No dobra, tak szybko, teraz się będę streszczał, bo naprawdę filmik był długi. Polimorfy wbija na P. Level konia się zwiększy, tak, nie robiłem na razie levela konia, skille M pięć jak widać, silne ciało niedawno weszło M pięć, nie będę na razie klikał K U, jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia osiem, wolę z rana sobie kliknąć o dziewiątej rano i żeby tak klikać cały czas K U. Językiem jeden wbijemy, bo przydają się. Kombinacja jest na drugim punkcie, level sześćdziesiąty pierwszy, ostatnie dwa dni wbiłem z pięćdziesiątego piątego do sześćdziesiątego pierwszego w V dwa, w V jeden, przepraszam, ale to już kiepsko było przy sześćdziesiątym. Z buffem oczywiście wszystko. Ogólnie to teraz za spot mi leci zero przecinek trzydzieści setnych procent. Potów nakupiłem, także będziemy koksić. Przepusteczki kupiłem, buff jest już przeprowadzony, wszystko jest elegancko. Także tak, ogólnie to chcę nagrywać filmiki, jakieś poradniki, rozwiązywanie questów, jakieś questy. Będę pokazywał E Q, jak, ile co kosztuje. Będę pokazywał od, mogę nawet zacząć od pierwszego levela, zacząć grać, pokazywać wam jak, gdzie expić i będę pokazywał etapami. Oczywiście nie będę pokazywał wam jak wbijam od jeden do dwa, trzy, cztery i tak dalej. Tylko będę pokazywał level up, tak? Drugi, trzeci, czwarty i tak kolejno. No nawet nie będę się wygłupiał, tylko zacznę na przykład od trzydziestego pokazywać jak wbijam kolejne levele i gdzie najlepiej expić i gdzie dropnąć cokolwiek, tak? Jeżeli oczywiście się wam spodobały filmiki, będzie dużo głosów fajne, dużo komentarzy pozytywnych. O subskrypcji nie oczekuję, no ale wiecie, <laughs> to od was zależy wszystko. Także jak wam się będą podobały filmiki i napiszcie w komentarzach, czy wam się to podoba, czy ten pomysł jest ambitny i czy chcecie, żeby takie filmiki były. Ja wam nagram ten filmik oczywiście i napiszcie w komentarzach, co chcecie, żeby było, a co chcecie, żeby nie było. Tak szybko wam jeszcze pokrótce pokażę coś ciekawego.
Jestem z powrotem, tak, właśnie chciałem wam pokazać super ekstra postać. Nie no, nie jest taka super, no ale siedemdziesiąty piąty level, tak, skille nawet takie w miarę ogarnięte. Koń bojowy, <laughs> porażka. Dobra, ale chciałem, co wam chciałem pokazać, chciałem wam to pokazać. Gość opisał na linii czatu, że odda postać w dobre ręce doświadczonemu graczu. Ja od razu napisałem, napisał, że konto oddaje z mailem i wszystkie dane podaje. Podałem mu swój numer gadu-gadu, napisał do mnie faktycznie, podał dane, pisał, napisałem mu, że mam E Q, tak, pokazałem mu E Q, wszystko jeden po K P Z, pokazałem, że będę robił skille na P i tak dalej, i tak dalej, że mam dobre czekramy, U M czternaście, K D cztery i takie pierdoły. Pokazałem mu to wszystko, on powiedział, wrzuć sobie rzeczy, będziesz się cieszył, wpraw sobie jak postać sobie radzi w P V P. Tak, typowy oszust, e-maila nie podał i mówi, że itemy wrzucał, tak, złodziej. Tak pełno jest złodziei, strzeżcie się, naprawdę strzeżcie się. Złodzieja jest łatwo rozpoznać, jak kręci w ogóle. Nie no, naprawdę. Czasami jest ciężko rozpoznać typowego do takiego porządnego złodzieja, ale naprawdę, strzeżcie się, naprawdę, mówię wam, strzeżcie się. Także tyle w tym filmiku chciałem wam powiedzieć. Ja będę kończył, bo filmik naprawdę na pewno długo trwa. Także jeżeli wam się spodoba, ten filmik jest, powiem, byle jaki może, ale naprawdę pierwszy raz filmik nagrywam i nie wiem, czy wam się to w ogóle spodoba, tak? Będę wkładał w to całe serce i żeby to wam się podobało i żeby to było w jak najlepszej jakości i jak najlepiej. Kupuję niedługo nowy sprzęcior, także będzie kosa. Jak wam się będzie podobać, to będzie gitara. Na razie dziękuję. Do usłyszenia. Na razie. <laughs>